Cześć, witam was w, w poradniku i dzisiaj wam pokażę, jak grać w Klondike. Dobra. W takim razie bierzecie sobie asy. Z góry, klikając tutaj, szukacie sobie liczb. Wyszukujecie asów. Coś czuję, że mogłem wadliwie przelecieć, więc może jeszcze raz tak na szybko przelecę. Dobra, raczej już nie ma tu żadnych asów. I tak, będziemy porządkować. Tak, siódemkę pod dziewiątką. Pamiętajcie, żeby liczby były tutaj na zmianę, załóżmy. Cza czarny, mm, czarny, czerwony, czarny, czerwony. Nie? To miałem na myśli. Mamy właśnie wszystkie asy i teraz zbieramy dwójki, po dwójkach, trójki i tak dalej, aż do króla. I musimy uzbierać tutaj aż do króla wszystkie te cztery kubki. Proste, proste. A jak inaczej? Bardzo proste. Mamy dwójkę i zostały nam jeszcze dwie dwójki. Mhm. I tak, teraz tak. Czarny król by się przydał. Był tam. Tak i tak. Mm. Teraz pytanie, co robimy? Mm. Czarny jopek by się przydał. Jest. Teraz rozwiążmy to tak. Mhm. Brakuje nam jeszcze jednej dwójki, ale możemy już szukać trójek. No to w takim razie, jak możemy szukać trójek, to szukamy trójki w tej talii na górze. Nie, to akurat jest do tego, co mam, potrzebujemy jeszcze dwójki. Jest jedna. Jeszcze raz patrzymy. A nie, to ta co.
Dobra, to w takim razie, jak nie ma żadnej tej, to muszę znaleźć dziesiątkę, żeby odkryć. Teraz wam pokażę, dlaczego, dlaczego mi potrzebna jest dziesiątka. Patrzcie, bierzecie sobie tutaj pod jopka, potem te liczby i odsłania wam się. Okazuje się, że to jest jopek, czyli... A jopek nam nie jest zbytnio potrzebny. Siedem. Hmm, tutaj raczej nie. Szóstka czerwona. Szóstka czerwona jest. I teraz to mi będzie po to, żeby odkryć, co tu teraz jest. I tu jest teraz taka liczba, której nie potrzebujemy. Wyobrażacie to sobie. Dobra, w takim razie robimy to na szybko w takim razie. Wskazówki. Wskazówki możecie klikać. A, no w sumie nie zauważyłem tego. Wskazówki możecie klikać jak zawsze. Mm. Nie ma najmniejszego problemu z klikaniem wskazówek. Dama, czarna dama, czarna dama, czarna dama. Jest, na końcu akurat. Dobra. Mhm. A no nie możemy tak zrobić. Co? I co teraz? Teraz takie pytanie szybkie. Co teraz mamy zrobić? Zdjąć stąd tą czwórkę. Lub zdjąć te liczby, lub tego jopka. No dobra, co nam podpowiada wskazówka? Wska- to tak możemy teraz zrobić. Wiem, musimy znaleźć dziesiątkę czerwoną. Jest. Nie wskazówka, tylko cofnij. Teraz tak. Jest dwójka ta. I mamy teraz w takim razie. Bierzemy trójkę, czwórkę, trójkę, yy, siódemkę. Gdzie możemy wstawić siódemkę? Nie wiem, gdzie możemy wstawić siódemkę. Yy, czwórkę, ta, nie możemy jeszcze. Piątkę, nie możemy jeszcze. To teraz tak, siódemka nie możemy, piątka możemy. Szóstka możemy, siódemka możemy. Szybko to nam pójdzie, tak szczerze. W sześć minut to ostatnio rozwiązałem, no raczej teraz tego w sześć minut nie rozwiążemy. Yy, czwór, króla nie mogę. Czwórkę nie mogę, piątkę nie mogę.
No, a co, a co, a no możemy w sumie tak, no nie zauważyłem. Wska- wskazówki podpowiadają nam, no podpowiadają nam. Teraz co na dole mamy? Ajajaj. A, no możemy, możemy, tak, no nie powiem. No klikam przecież. Siódemkę dać tu i co nam to da? Ja nie mam pojęcia, co nam to da. I oddać ją tu z powrotem. I oddać ją tu z powrotem. Zrobić tak. A potem zrobić tak. No super wskazówka, wiecie? Musicie to poprawić. Jak mnie słyszą gdzieś twórcy Microsoft Solitaire Collection, to... to niech wiedzą, że ta gra jest popsuta. Mm. Schrzaniliśmy wszystko. Dosłownie. O, mamy prawie wszystko. Ta trójka, piątka. O, chyba nam będzie szło teraz. Chyba. Dosłownie chyba. Czego? Ja bym chciał zdjąć stąd to. Szóstka, siódemka. Siódemka. Czwórka, piątka. No może to rozwiążemy gdzieś. Tak teraz gdzieś by było fajnie to rozwiązać. Hu, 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 jak teraz zdjąć to? To będzie trudne. Nie ułożymy tego. Coś tak czuję. Jakoś mam takie przeczucie. Dobra. A, już tutaj raczej nic nie ten. Dobra. O kurde. Coś czuję, że zaraz to rozwiążemy chyba, wiecie? Przeciwnie wręcz. Dziesiątki to teraz jopy. I damy. Pokażę wam fajną sprawę. Mamy cztery króle i patrzcie. Rozkładamy sobie teraz tak, damy. Czy dlaczego się nie da? A, bo to trzeba na zmianę, dobra, to sobie rozkładamy tak w takim razie. O.
Ty, a gdzie jeszcze jedna dama? Ty, króla mamy jednego. Dobra. A dobra, klikamy rozwiąż sobie bez przesady. Będę się bawił w jakieś bajery. Dobra, cześć, żegnam was i widzimy się w następnym poradniku czy odcinku.